Witajcie, witajcie kochani. Taka krótka dzisiaj transmisja. Chciałam Wam przypomnieć, ponieważ bardzo dużo jest wiadomości, bardzo dużo jest pytań, bardzo dużo osób zapisało się na rytuał uzdrawiający miłości dzisiaj. <laughs> Dzisiaj taki szczególny dzień, zaraz muszę sobie troszeczkę tutaj usiąść wygodnie, taki na luzie dzień. Dzisiaj jest taki dzień, który właściwie jest takim dniem szczególnym. Dla mnie właściwie zawsze miłość towarzyszy w życiu. Nie tylko miłość taka rodzinna, nie tylko miłość do drugiego człowieka, ale w ogóle miłość w ogóle nas tworzy i tutaj w tych walentynkach nie ma nic szczególnego, nie ma nic szczególnego. Dla mnie miłość jest codziennością, jest taką, powiem, radością. Ponieważ bardzo dużo mam wiadomości od Was, ponieważ bardzo dużo mam zapytań o dzisiejszy rytuał, postanowiłam to wszystko zrobić w jednym filmiku. Więc dużo osób się zapisało na rytuał. Link do grupy będzie pod postem. Jeżeli jesteś moim stałym, regularnym klientem, ja to tak nazywam, to rytuał jest dla Ciebie prezentem, rytuał jest dla Ciebie prezentem, rytuał jest dla Ciebie bezpłatnie. <laughs> Natomiast jeżeli chcesz się zapisać, właściwie jeszcze przez 50 minut do 19 można się zapisać, wtedy można opłacić, więc napisz do mnie na skrzynkę prywatną i wtedy tutaj podam dane do wpłaty, można wtedy opłacić rytuał, można wtedy właśnie się zapisać, więc zapraszam serdecznie. Pytacie się, co przygotować na ten rytuał? Zwykłą, prostą świecę. Będzie to rytuał medytacja, będzie to rytuał, który nie tylko tak jakby aktywuje tą energię w waszym związku, który powoduje, że mnóstwo takiej, powiem, dobrej, błogosławionej energii napływa, ale także chroni, wzmacnia, balansuje, regeneruje tą energię, bo energia musi przepływać dobrze, energia musi przepływać, powiem spokojnie. Niepotrzebne są w energii czy w domu energie jakichś niepotrzebnych życzeń, złorzeczeń, więc też tutaj podczas tej medytacji będziemy to robić, więc jeżeli zapisałeś się, a nie będzie Ciebie na rytuale, bardzo proste, zapraszam serdecznie, jesteś w kręgu, więc ta energia płynie do Ciebie, będziesz mógł sobie potem odsłuchać. Myślę, że Wam wszystko powiedziałam. Link będzie do rytuału niedługo, <laughs> pojawi się pod postem dla Was, więc link będzie niedługo i potem Was po prostu dołączę. Rytuał jest o godzinie 22, czas angielski, więc zapraszam serdecznie. Życzę Wam cudownego, wspaniałego wieczoru. Jutro mamy losowanie, właściwie dwa losowania, bo jeden post mamy w sklepiku, gdzie można wygrać talizman i ten talizman będzie wybrany dla Ciebie, a drugi post, drugi konkurs możecie wygrać pięknego anioła i ten anioł będzie jutro losowany. Więc każda osoba, która zapisuje się czy na rytuał, czy zapisuje się na sesję, czy po prostu zamawia pytanko, bierze udział też w losowaniu, więc zapraszam serdecznie, jak najbardziej. Myślę, że wszystko powiedziałam w tym jednym filmiku, <laughs> więc widzimy się jutro na cudownej, porannej, pozytywnej transmisji z dobrymi, to jest tutaj ważne. Życzę Wam miłego wypoczynku i życzę Wam cudowności. Pa, pa.